Dobra, jestem. Idę powiedzieć dzieciom, żeby już się ubierali na Sylwester. Wiktoria, co mamo? Już możesz się ubierać na ten Sylwester. Aha, no tak. No dobra, akurat się pomalowałam, więc nawet spoko, bo nie muszę teraz. Więc dobra, sobie tutaj to odłożę i już się przebieram. Dobra, ja już idę do Amelki. Amelka! Amelka! A, co mamo? Ubiera się już na Sylwester. Aha, no dobra, to ja już tam chowam klocki. A no tak, dzisiaj do mnie koledzy i koleżanki przychodzą, jak się cieszę. No właśnie, więc już się tym bardziej ubieraj. Dobra, dobra. To ja już muszę się ubrać. To już idź, idź, idź. Dobra, to ja idę do Filipa już, bo on chyba jest ze swoim kolegą gdzieś. Dobra, więc jestem. Muszę się ubrać. Tylko muszę to znaleźć. O, moja sukienka. Wezmę już to. Dobra, nawet mogę mieć tą spinkę już, więc dobra. Dobra, teraz ja się muszę przebrać. Tutaj nie, to też nie. O, to, dobra, to jest ta szuflada. Muszę wziąć. Dobra. Więc biorę sobie moją sukienkę. Idealnie, dobra, więc ja już jestem gotowa i no. Dobra, więc ja już jadę na dół. Ja też. Nie wiem, czy nawet nie zauważyliście, że my mamy teraz mieliśmy przeprowadzkę, bo się przeprowadziliśmy do innego domku. Nie wiem czemu, bo tak fajnie, ale ja nawet się cieszę, więc dobra. Jadę. Ja jadę z tobą, siostra. Ej, nie łap mnie! No dobra, już niech ci będzie. Jadę, jadę! Dobra, jesteśmy. Dobra, ja już czekam. Dobrze, spokojnie, ja już tu siadam. A gdzie jest mama? Mama poszła już się przebrać, ja już też chyba idę. Dobra, to idź. Dobra, kiedy oni przyjdą, czekam. To tutaj? No chyba tak dzwońmy. Ja tu siadam, jak fajnie. A dobra, nie wiem, dzwonimy. Otóż pewnie oni, hej! Siemka, chodźmy. Nie, jak fajnie. A wy nie ubraliście się elegancko? Nie, nam się nie chciało, już się chcieliśmy do ciebie. Aha, no dobra. W sumie ja też mi się nie chciało trochę ubierać, no ale już musiałam, więc dobra. Idźmy już. Ej, wiesz, wiem, pójdziemy na podwórko, bo tam mój brat jest z jego kolegą i oni robią bardzo śmieszne rzeczy, więc już idźmy.
Dobra, jesteśmy, wszyscy widzą? Tak. No widzimy. To teraz cicho bądźcie. Oj. I zobaczymy, co on robi. Może jeszcze inną piosenkę będzie śpiewać. O co ci chodzi? Zaraz zobaczysz. Witajcie w naszej bajce, gdzie nigdy nic na zawsze, dopóki czas nadzieją trwaj. <laughs> No wiem, właśnie, to jest mega śmieszne. Oj, nie bierz mojej spinki, to moja. Ale dobra, to może już pójdźmy już do niego. Może się pobawimy razem z nimi. No w sumie to jest dobry pomysł, no. <laughs> A, oni tu są, oni to widzą! A! Co on robi? Chwilę. No weźcie, my chcemy posłuchać, fajnie śpiewacie. Dobra. Dobra. Dobra, więc ja już się przebieram. Spoko. To ten. I potem powiem jeszcze Filipowi, żeby się przebrał i żeby jego... W sumie jego kolega może tam być, ale... No, dobra. No, wiesz. Ale dobra, ja się już też chyba przebieram. Dobra, więc już możemy iść tam do Filipa. Dobra, jesteśmy. Chodźmy. Witajcie w naszej bajce. O, co tu się stało? To ja już może pójdę. Pa, pa. <laughs> Okej. No dobra. Dobra, więc ty już możesz się przebierz, bo już wszyscy się przebrali. No dobra. A u ciebie oni już są dosyć długo, a my już zaraz i tak idziemy, albo w sumie... Nie no, dobra, nieważne już. Dobra, to ja idę się przebrać, idę się przebrać, idę do windy, idę się przebrać, idę się przebrać. Jestem, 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 jestem. Dobra, już się przebieram, bo tak po prostu będzie lepiej. No i ubieram już to, no bo jak co innego to nie. Ale w sumie nawet nie mam, ale dobra. Więc ja już chyba jadę na dół. Dobra, jestem, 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 jestem. Dobra, chodźmy, możemy być na podwórku tutaj na imprezce. No i w sumie się nawet dołączymy. Już jest późno i no. Już tak w ogóle 2 godziny minęły, więc musicie już iść do domu. A to szkoda, no szkoda. Bardzo szkoda. Nie łap mnie! No szkoda, dobra, to pa, pa.
Dzieci, już i tak jest też późno, więc idźcie już spać. Dobra, to chodźmy. No to chodźmy już do góry. Jesteśmy, jesteśmy, jesteśmy. Dobra, ja już idę tutaj, dobra. To ja już idę też do pokoju. I muszę się przebrać już w piżamę. Tu mam ciuchy, więc muszę tutaj nie, tutaj nie. O, to jest moja piżama. Fajnie dzisiaj było, ale dobra, więc ja już idę spać. Teraz ja też muszę iść spać, ale ja mi się nie chce spać, ale dobra, no już niech będzie tej mamie. Oni jeszcze tam mają spinkę i dobra, idę spać. Wezmę jeszcze mojego misia i już. Dobra, ja już też idę spać. I moją piżamę muszę przebrać w piżamę. W sumie nie na moją piżamę, ale dobra, nie wiem co ja gadam, ale dobra, idę spać. Gdy wybija północ. Niedobrze mi. A, poród! A! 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 Nie, no dobra, ja idę do dzieciaków im powiedzieć, albo nie, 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 ja nie idę, ja do niego zadzwonię, dzwonię do Filipa. Halo, Filip? Co się dzieje, tato? No bo mama rodzi, i będziecie chwilę sami, dobra, pa. Dobra, ja dzwonię po karetkę. Dobra, jestem, dzwonię, nie wiem, co tam się dzieje. Dobra, więc dzwonimy, dzwonimy, dzwonimy. A tu żona. Chodź, zabieram się, chodź. Szybko. Mój telefon dzwoni, dobra, trudno. Dobra, proszę nie panikować. Ale co ja mam zrobić? My już ją zabieramy, a niech pan już, pan może z nami pojechać. Dobra, jadę! Dobra, jesteśmy. A, szybciej! Jakby co, to będą bliźniaki. Dobrze. To dziękuję za informację. My już jedziemy do góry, do góry, do góry, do góry. A ja chcę z wami! Szybko jedziemy, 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 jedziemy. Dobrze, niech pan przyjdzie tutaj już z nami. Tak. Dzień dobry, tu mamy poważne ten, bo tutaj się rodzą bliźniacy.
Co? Tutaj nowy rok, imprezy, a komuś się zachciało rodzić? No dobra, co zrobić? Zaraz odbierzemy poród. Widzę pan spanikowany, pan tata. Panie tato, proszę spokojnie.
Jestem pani tato, jestem Bartosz!
Proszę się uspokoić, głęboko oddychać, wszystko będzie dobrze. Słyszę, że tu mają bliźniaki, tak?
Tak.
Dobra, spokojnie, zaraz sobie poradzimy. Nie takie porody odbierałam.
Panie asystencie, proszę sprawdzać, czy z pacjentką wszystko jest w porządku i na bieżąco mnie informować. Nie się kłaść, to nie teraz czas na odpoczynek, tylko proszę się zająć pacjentką.
Dobrze, już. Ale mi się chce spać.
Co ja mówię? Nie spać! Teraz nie jest ani pora na spanie, ani na imprezowanie, chociaż to nowy rok. Tutaj proszę, poważna sprawa, bliźniaki już są w drodze.
Dobra.
Już niedługo zaraz się pojawią.
Ale one przecież są w brzuchu, nie, one jadą samochodem.
Ale już chcą wyjść zaraz. Nie widzisz, że ta pani już ma skurcze?
Dobrze. Dobra, już.
Proszę pani, jak pani ma na imię?
Ja się nazywam Roxana.
Pani Roxano, proszę głęboko oddychać i zaraz będziemy rodzić. Spokojnie.
Dobrze.
Wdech, wydech i uwaga, widzę główkę. Już zaraz się pojawi chyba pierwszy maluszek. O, bardzo dobrze, była pani bardzo dzielna. Jeden dziś już jest. Za chwilę pewnie będzie drugi. Asystencie, proszę się zająć maleństwem. Ja teraz muszę odebrać drugie dziecko. I proszę nie spać! Gościu! Nie śpi, proszę weź dzidziusia. O, widzę, że mój asystent coś nie domaga dzisiaj.
Spać mi się chce!
Jak pan chce, proszę spać. Przyjdzie do mnie pan tata i mi pomoże.
Co ja? Ja nie pracuję w szpitalu!
To nic, poradzi sobie pan. Jest pan dzielny. Będzie wszystko dobrze. Najpierw może proszę, niech pan zabierze, pan tata, to maleństwo i położy je do łóżeczka, bo zaraz będzie drugie. Już widzę, że już zaraz będzie drugie.
Dobrze, już.
Dobra, jedno z głowy.
Dobrze.
Za chwilę widzę już główkę, zaraz będzie drugie. Proszę pani Roxano, proszę oddychać głęboko. I uwaga, już zaraz widzę, już zaraz będzie. O, witamy na świecie. Pierwszy chłopiec, druga dziewczynka. Gratulacje dla rodziców. Byliście bardzo dzielni. Dziękuję, panie tato, za pomoc. Gdyby nie pan, to bym sobie sama nie poradziła, bo ten mój asystent, nie wiem, co się z nim tam stało. Chyba jest przemęczony.
No chyba tak. Ale ważne, że już są.
Czy macie już wybrane imiona dla waszych dziedziusiów?
Tak. I Tosia i Tymek.
Bardzo ładnie.
Pani doktor, my dziękujemy bardzo za pomoc.
Nie ma za co, to moja praca.
Dobrze, to za ile ona będzie musiała tutaj być?
No, będziemy obserwować. Może za 2 dni wyjdzie. Zobaczymy.
Dobrze. 2 dni później. Dobra, jest tam, już minęły te 2 dni i jestem. Halo, Roxana. Ach, a już wracamy do domu, dobra. To weźmy nasze maluszki i wracajmy do domu. A wam, widzowie, życzymy szczęśliwego nowego roku. I pa!